Witam was serdecznie, z tej strony Spokojny Człowiek, to jest Grand Theft Auto Vice City. Zakupiłem sobie taką lokację, taką przystań, nie wiem, chyba tak się to nazywa, może być może stocznia jakaś, ale to jest chyba przystań. I mamy tutaj misję do wykonania, którą teraz wykonamy. Niestety podchodzę do tego odcinka po raz trzeci. Nie pytacie dlaczego. Nie pytacie dlaczego. Kompletnie mi w tej grze nie szło. W tej misji. Ta misja jest niedorąbana, niedotrybiona troszeczkę przeze mnie. Moim zdaniem można by ją nazwać jedną z najbardziej upierdliwych misji z całego GTA. Spokojnie, zmieścił, naprawdę na ten ranking zasługuje zdecydowanie ta misja. Jak żadna inna, to ta nadaje się stuprocentowo, myślę, do takiego umieszczenia, do umieszczenia jej w tym zaszczytnym rankingu. Zobaczcie sami, tu będzie teraz już pierwszy problem. Kurwa mać, no nie, to jest po prostu, zaczyna się już, cały czas jest ten sam problem z przeskoczeniem tego cholernego podsłuchu. Raz czy dwa mi się udało. Nie, powiem wam szczerze, że jak nagrywam, dobra, weźmy sobie może teraz tą łódź, wybierajmy, dobra, tą. Dobrze, że do wody nie wpadę, nie, do wody nie wpadę, dobra. Skakuj. Raz czy dwa udało mi się, tylko muszę mocno na w prawo od razu.
Make sure you do the American thing.
Tak, twórcy stworzyli, że jest przerąbane, ale tą łodzią chyba się troszeczkę lepiej steruje, przynajmniej
Old Max, we go everywhere together. Right, boy?
At Pet Stuffers, we know there's nothing like a relationship between a man and his dog.
według mojej wyobraźni tak to działa. Ale chyba nie do końca coś tak <laughs> zadziałało.
Some
Nie do końca zadziałało coś. Możecie się śmiać do łez naprawdę. Może to jest śmieszne totalnie, ale naprawdę ironiczne i wkurzające. I lekko nie będę już komentował wulgaryzmami. Dobra. Nie nienawidzę tej misji. Naprawdę, ta misja jest niedotrybiona. Niedotrybiona. Kurwa, nie, nie może wejść. Nie, nie zaliczy mi kółeczka i chuj. Od początku trzeba. Nie, ta misja naprawdę jest. Nie, nienawidzę. Różne misje w San Andreas, w czwórce są różne w trójce, ale tu w tym Vice City też są misje, kurwa, niedotrybione i to mocno.
Gather up your life savings, buy yourself a piece of swamp, drain it, and get rid of the damn wildlife. Then apply for planning permission.
Dobra. Trzeba od razu skręcać na chama.
Pretty soon you could have your own retirement community or resort destination holiday place. You can start making money out of the boom, the shrub-inspired boom, and enjoy the kind of things sensible people have.
Dobra, to będzie w lewo. Ostro w lewo.
Personal bodyguards, massive fences, and a bigger collection of guns than the other guy.
Byś wiedział, jak to jest ostro? Czy wiesz, jak jest ostro?
It stands to reason.
Trochę było za ostro.
No, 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 no. Keep them out of here.
Tak jest.
We do not want any more old folks.
Płyniemy, to ostro płyniemy, dobra.
If there are any old people listening, go back to your homes.
Czym więcej skręcam, zauważam, że wtedy się...
Florida does not want you.
Kurwa, już jest pierwszy problem.
Please, die somewhere else.
Nie wiem, czy to trzeba szybciej przelecieć, czy wolniej.
What's wrong with Nevada or Kansas? We want a river.
Nagrywam to po raz trzeci, mówię już od razu.
We need a
Nie, już nie zdążę, to jest za duża strata czasowa. Nie, naprawdę, to jest tak irytująca misja, że oni wiedzieli dobrze, że jakby to była jedna z głównych misji, że trzeba by wykonać ją, wiecie, w takim standardzie przechodzenia misji wątku fabularnego, głównego wątku, to nie wiem, czy ktoś by nie zostawił suchej nitki po tej misji, naprawdę. Znaczy nie wiem, czy ktoś by zostawił suchą nitkę po tej misji. Zobaczcie sami, sterowanie w tej grze jest niedotrybione, ale sterowanie tymi cholernymi łodziami jest jeszcze kurwa z kilka razy bardziej niedotrybione niż sterowanie samochodami, czy nawet, nie wiem, helikopterami, o które o dziwo są już w tej części.
Just add a few tablespoons to your child's bath and put them in the tub.
Gra niedotrybiona, znaczy ta misja niedotrybiona, nie gra.
Presto! That tingling sensation is germs dying.
Gra jest subcio, ale zobaczcie sobie, jak ta łódź fantastycznie reaguje na falę.
Now your child has rosy red skin and is 100% germ-free. Now that means little Jimmy won't catch a cold or ask difficult questions about reproduction.
No fantastycznie reaguje na falę. Niestety, kuźwa, na wszystkie fale reaguje.
It's even great for Rover's breath.
O.
Now we're sleeping peacefully, free from germs.
Dobra, tu trzeba się rozpędzić.
Lux is endorsed by the Society for a Cleaner America.
Teraz jeszcze te dwa fiuty wyjechały za przeproszeniem.
It uses a patented formula developed by the Vapor Gun for use in the field.
Nie, no spierdzielać, no jak ja mam...
Now it's available for your home.
Nie, no jak ja mam przez takie coś przejść? No kuźwa, jak ja mam to przejść? No to jest nienormalne, żeby takie coś dawali w misji pobocznej. Ja już sobie wyobrażam ludzi, jakby tu przychodzili w normalnym fabule, bo przypuszczam, że wiele osób tej misji w ogóle nie przychodzi. Albo ją przechodzi, ale w jakiś taki sposób, nie wiem, fartowny. U mnie musi być to kurwa wypracowane na wszystko na 150%.
Gather up your life savings, buy yourself a piece of swamp, drain it, and get rid of the damn wildlife.
Nie, już nie przejechał pierwszej, drugiej, nie, to jest nienormalne, nienormalna misja. Rockstar, nie puśćcie takich misji, bo ludzi trafi szlag, naprawdę. Nie wiem, czy w piątce są takie, mam nadzieję, że w piątce GTA nie ma takich misji, tak zrąbanych jak ta, naprawdę, ta misja jest niedotrybiona, zobaczcie sami. Steruje się tym tak, jakby sterować jakimś pijanym, kurwa, żulem, który pił przez tydzień. Naprawdę. Pił przez tydzień i mamy go zaprowadzić do domu. Taki jest nasz cel tej misji. Czym wolniej, tym gorzej dla ciebie. Musisz zapierdalać szybciej. Więc zaliczyło mi. Jakimś cudem zaliczyło mi drugi. O, jak zaliczy trzeci, to będzie cudownie. Jest, jest, płyniemy, tym razem się udało. Po 500 prób, po 500 próbach udało się, ale tu jakiś patafian płynie, kurwa. Przepraszam za wrażenia, ale naprawdę już straciłem. Muszę się naprawdę skupić. Jestem nerwowy, wiem. Ale naprawdę te misje niektóre są niedotrybione. A takich misji w tym Vice City jest trochę, niestety. O, piosenka jest bomba. Żebym tylko dopłynął. Naprawdę, zobaczcie, jak żulem, takim totalnym, normalnym żulem się, jakbyście mieli zaprowadzić żula tak na piechotę. Nie możecie wsiadać do samochodu, bo was walą, tylko na piechotę. Przejdziecie to?
O kurwa, lewo. Dobra. Jeszcze minuta została. Może zdążę. Jak zdążę, to będzie naprawdę szczęśliwy dzień. Teraz będzie prawo. Tak jest. Udało się. Spokojnie. Według moich zasad. Spieprzaj, dziadu. Musi jakiś patachem płynąć, żeby jeszcze zdenerwować. Dobra, 38 sekund. Może zdążę. Gdzie jest meta? Pytam się. To już jest naprawdę daleko. Powinna być teraz tu będzie chyba meta zaraz za tym, tam się wydaje. Nie trafił to! Nie trafił to w tym momencie, nie trafił, ciul! Jest, zaliczyło mi. Jest meta, jest meta! Płyń! Ale przekle płynę, przekle płynę! Jest! Aaaa! Tak jest! W końcu! O kurde! Do 2000 będę tutaj zarabiał. Nie za dużo, ale zawsze jest to, czy nie? Yeah! Muszę dać no 5000 dostałem, o fajnie. Piosenka jest bomba, to jest chyba niemiecka piosenka jakaś, nie? Ale muszę powiedzieć, że ta piosenka... Nie! Kurwa, ze szczęścia. A dobra, niech się utopi. Tak, utop się. Straciłem całe broń straciłem, wszystkie bronie straciłem, więc super, super, super szczęśliwy, naprawdę jestem przeszczęśliwy, ale na szczęście przeżyłem tą cholerną misję. Dobra. Myślę, że tutaj będzie takie coś jak na przykład było w przypadku... Ojej. Naprawdę. Musimy jechać do sklepu teraz z bronią. Dobra, jedźmy tu. Przejdziemy sobie może, czekajcie, czy ja w dobrym kierunku jadę. Czekajcie, gdzie ja mam jechać? Dobra, może i w dobrym kierunku. Chociaż nie jestem pewny, dobra. Okej, tu nie ma radia. No dobra. Możemy sobie na takie coś. Czemu nie działa? Nie chcę misji, nie chcę misji, nie chcę misji. Dobra. Nie chciałem misji. Czemu nie... Czy tu się hamuje? Znaczy gwizda jakoś? Nie wiem. Gdzie my jedziemy w sumie? Nie wiem. Okej, już wiem. Musimy jechać do domu. To oczywiście nie jest tutaj, gdzie bym chciał. Mam nadzieję, że już nie wpadnę do wody. Znaczy dobra, pojedziemy najpierw nie do domu, pojedziemy najpierw do sklepu z bronią. Bo oczywiście całą broń straciłem. 5000 zarobiłem, teraz 5000 wydam. Bo tyle to będzie kosztować mniej więcej.
A, jeżdżę jak wariat. Jesteśmy koło babci. Tej misji nie chcę na razie przechodzić, naprawdę. Nie babci, tylko cioci Pauli, czy jakoś tak się nazywa ta kobieta, która... Dobra. Idziemy do sklepu z bronią, to jest mój cel. Potrzebuję dużo broni. Cholera jasna, 5000 zarobiłem, utopiłem się. Na szczęście się utopiłem. Dobra. Spierdalać. Dzisiaj jest naprawdę zdenerwowany jestem, naprawdę mocno. No ale będziemy w końcu zarabiać na tym, nie? 2000 będziemy mieć tam chyba dzień, czy tam nie wiem. No jesteśmy przez... Pięknie zahamowane, nie? Zaparkowane, okej. Dawaj, kolego broń. O! To sobie może kupię nawet. Wiecie? To sobie kupię. Ale to ile? 3000 to kosztuje? No chyba was powaliło. 4, 5. Już mam kasy. Super, super. Trzeba zarobić kasę teraz. No, na szczęście zarabiamy w dwóch miejscach. Nie no. Nie to. Nie tak to miało być. Okej, tak. Straciłem tyle broni. W sumie kamizelkę mogłem sobie wziąć u siebie, dobra. Jedziemy do domu. Pieprzaj. <laughs> Ha, kurwa. Nie miało tak wyglądać to, ale dobra. To nasz cel. Może bym przeszedł sobie tak przy okazji tą misję z karetką. Jak już ją mam. W sumie Vice City to jest dosyć fajnie zrobione, przynajmniej nie jest to jakieś skomplikowane. Dobra, jedziemy zapisać. Przejdziemy sobie misję, może misję u Pauli. Na tej chorej cioci. I wiem, że misje są totalnie przerąbane, dobra. Mam nadzieję, że nie wywalę jakoś. Jeżdżę jak idiota skończony. Dobra. O, teraz się nie wywaliła. Łódź się jakoś na wodzie wywaliła, to potrafi w miarę dobrze jeździć nawet. Trzeba zebrać kasę, bo tam chyba kasa się już uzbierała jakaś. Czekajcie, czekajcie, tu, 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 tu. Oczywiście to nie tu. Dobra, oczywiście nie tu, nie tu, dobra, zakręt. Nie stać mnie na żadne kupno niczego.
Nice late model.
Co tu się dzieje? To ciotka Pauli jest, ale nie wiem, czy ja to przejdę. Dobra, idziemy tędy. Patafiany stoją. Jak zwykle. To było tutaj, tak?
Nie, to było dalej, co ja gadam. Było dalej, jeżdżę jak porąbany. Już chyba strzelał do mnie. Ale już nie postrzela. Bo już tam próbuję celować w ambulans. Ale nie wyszło mu to jakoś na zdrowie. O cholera. Cholera, nieźle, nie? A się nie umie jeździć. Nie ma co. Wiesz co, ten ambulans wprowadzę do tego, no. Dobra. Dobra. SH. Co tam było SH? Ja mogę go wprowadzić. Ale chyba się nie zmieści. Zmieści się... Aha, bo tam samochód stoi. Dobra, okej. Wszystko jasne. Zobaczmy, ile kasy zarobiłem. 200, 2000, dobra, nie jest źle. To sobie zapiszemy, zarobimy kolejne pieniądze. Pojedziemy do Pauli. A ta misja naprawdę. Jak ją przejdę, to będzie szczyt szczęścia. Dobra. Bierzemy... Co weźmiemy? Może nie weźmiemy tego... Weźmiemy to. Ciociu Pauli, nadchodzę. Powiem wam, że przyjemnie się nawet tym samochodem, albo tym ambulansem jeździło. Dobra. Albo nie pojedziemy do Pauli. Wiem, gdzie pojedziemy. Pojedziemy na koniec. Przejdziemy sobie jedną misję fajniejszą. Może łatwiejszą, albo też wkurzającą misję. Dobra. Powiem wam szczerze, że chyba nawet jeżeli chodzi o jazdę, to nawet jakieś pojęcie mam w tej grze, nie? Zobaczcie jak sprytnie, zobaczcie co zrobiłem z nimi. Chociaż tutaj już nie do końca mi to wyszło. A nie, to nie jest tu, to jest tu tych debili dwóch. Nie wiem co to będzie za misja, ale dobra, jedziemy. Nie mam pojęcia w sumie żadnego. Ale to było... Ładnie wymanewrowałem. O, teraz może nie do końca, ale dobra. A, to jest u tych porąbańców. Dobra, zobaczmy co to będzie. W sumie już nie pamiętam tego. Jestem na miejscu. Co to będzie za misja?
Yes! Brilliant, bloody brilliant. Hey, Tommy! Glad you could make it. Hey, you ever met Love Fist before?
No, I haven't, but I've always loved your music.
Let me introduce you to the band. This is Percy, Dick, Willie's in the Carsey, and that was Jez in the booth earlier.
Dick.
And guys, I want you to meet a good friend of mine. This is Tommy. We go way back.
All right, pal. And what was your name again?
Leave it out, Jez, you remember.
<laughs> Love Fist.
Don't be playing them games with me, mate.
Dead Denzel.
I'm too crafty for that sunshine.
English prick. My good morning America, man.
You see, the thing is, Tom, the boys need some help.
It's totally mental. Totally and utterly mental.
They ain't too connected here.
Does my head in, man.
They don't have the old how's your father.
Totally does. We need some drugs, pal! Gotta get on the old Love Fist Fury, you know?
Yeah, nice one, yeah. Yeah!
Well, this is Vice City, man. What's the problem?
Love juice, man. We need love juice men, can?
Love juice?
Aye, 2 parts boomshine, 1 part trumpet, 5 fizz bombs, and a litre of petrol. Can you help us out, pal? Oh, it would really mean a lot to the boys.
You can do that for the boys, right?
Co to będzie za misja? Już nie pamiętam. Dobra, musimy coś zdobyć. Aha. Okej. Chyba nie będzie łatwe. Chyba nie będzie łatwe. Zginął mi samochód. Zauważyliście? Zabrali mi samochód, ukradli. Znikł. Kolejny znikł. Tam jakiś strupi. O! Stójże, kolego! Kolego! He, to jest dobre, nie? To jest zajebiste. <laughs> Jak on wyprzedza samochód. Nie wiem, co to będzie za misja, ale będzie chyba trudne, tak szczerze mówiąc. O, ten samochód lubię. Kurwa mać! Co za palant? Co za misja? Jesteśmy blisko, dobra. Co to za misja jest? Ludzie, co to za misja będzie? Aha. Muszę motocykl zdobyć. Chyba. Dobra, okej. Stój! Nie będę musiał tego na to czekać. Spieprz. <laughs> Wiem, że w tym Vice City trzeba właśnie uważać na jazdę motorami, bo tak się to kończy.
Tocarla continuamente para ustedes y cuando volvamos voy a tomar tus live requests. Te lo digo, pero lo que te digo es mentira.
Ojej.
Muy pocos de ustedes entienden mis palabras.
Aha, shiftem się ten, dobra.
You are my brothers. It's one big musical family aquí on Radio Espantoso.
Kurde! Ludzie, zabiję się przez was. No tak, pomyliłem, mały błąd zrobiłem.
Nie pancerz, ale życie tracisz. Kuźwa! Czy ja muszę cały czas tracić te życie z pancerzem? W sumie to właśnie o tym mowa, że powinienem życie tracić, nie pancerz, no bo... Jak... Nie. No, padnie. Zapomniałem wcisnąć.
Looking for something special? I got what you need. Thanks for the money, sucker.
O, skurczybyku. O, ty frajerze. Będzie proste pewnie. Nie mam za dużo ammo. To też trzeba zrobić z głową. Skręca w lewo. Kurwa mać! Spieprzam, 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 nie! No dlaczego nie przeszedł tej misji? Nie przeszedł misji, no! Już uciekł, nie! No to powiem wam szczerze, irytują mnie te misje. Do zobaczenia w tym odcinku, cześć.